Streszczać, ponieważ jakby jestem na samym końcu, ale na koniec będzie jeszcze nagroda, to już tam zobaczycie niedługo. Jakby jestem gościem od jedzenia, więc no coś tam jest. Dobrze, czyli lecimy od jednego foodtrucka do sieci lokali, więc chciałem przyłączyć. Okej, zaczęliśmy w 2013 roku od tego oto pięknego rzęcha. 25-latek wcześniej robił we Włocławku kebab. Wyglądał troszkę gorzej, tutaj już jest po liftingu. Zainwestowaliśmy w niego około 15 tysięcy złotych w zakup i 15 tysięcy złotych w wykończenie. To były nasze oszczędności, nie mieliśmy żadnego wsparcia z zewnątrz, no jakby tutaj razem ze wspólnikiem postanowiliśmy zaryzykować w taki temat. Jakby w Trójmieście nie było wtedy, nie, był, przepraszam, był jeden foodtruck, ale on był w Gdyni, jak karmnik i akurat to też pozdrowienia dla kolegów. Akurat kiedy już mieliśmy kupionego foodtrucka, go robiliśmy, to myśleliśmy, że będziemy pierwsi w ogóle w Trójmieście, ale okazało się, że jesteśmy drudzy, bo wyszli trochę o miesiąc szybciej przed nami. No i jakby w Trójmieście jeszcze nie było tak rozbudowanej bazy jedzeniowej, slow foodowej. My byliśmy w ogóle totalną nowością. Jakby no, foodtruck raczej nie istniało coś takiego. Raczej jeśli chodzi o to, co się sprzedawało z aut, to były jakieś tam jajka czy perfumy i tak dalej, więc stąd też był zakaz handlu obwoźnego, o czym opowiem za chwilę. Chcieliśmy stanąć na początku na Półwyspie, tak? Miał to być w ogóle jak dodatkowy interes. Ja pracowałem jako handlowiec w dziale klimatyzacji. Kolega pracował w skarbówce, nienawidził tego, ja też nienawidziłem swojej pracy. Więc jakby po groźbach karalnych, że jak jeszcze raz przyjedzie na stocznię, jakby i chcąc znaleźć firmę zlokalizowaną na Doki 1 i chcąc ściągnąć, prawda, tutaj dochodowy, będzie miał problem, no to stwierdził, że chyba no, trzeba zmienić tutaj miejsce pracy i może wymyślimy coś swojego. Tak więc wymyśliliśmy food trucka, chcieliśmy stanąć na Półwyspie, tam nas jakby zabili ceną po 15 tysięcy netto, chcieli za miejsce. Później udaliśmy się do Mariny w Gdyni po właśnie jakby surfing tu, morze, chcieliśmy zostać w tej tematyce. W Gdyni nas też nie wpuścili, ponieważ stwierdzili sobie, żebyśmy pojechali sobie do Gdańska, może tam nas będą chcieli, więc my tutaj jakby stwierdziliśmy, kurde, no w tym Gdańsku może nas będą chcieli, ale musimy się jakoś zreklamować, przedstawić. Tak więc zwołaliśmy ekipę znajomych, lokalnego jakby naszego kolegę reżysera i stwierdziliśmy, że robimy, nie wiem czemu nie odpala się filmik, może się odpali, może nie, coś tam wiecie, co się dzieje?
A, dobra. No i tutaj, prawda, jako że Gdańsk, stwierdziliśmy, że nawpierdzielamy tego Gdańska full. Tutaj widzicie rondo, Motławą, tu lew jest jeszcze, tak, stocznia, za chwilę zobaczymy stadion, prawda, już kurde, więcej tego Gdańska nie może być, nie? To w tym Gdańsku już nas przyjmą nasze miasto, dobra, jedziemy, tu widzicie pięknie, kolega zawija na drifcie, znajomi przyszli przy Filharmonii Gdańskiej, tutaj sobie usiedliśmy, nakręciliśmy ten piękny filmik. <laughs> Idziemy do działu estetyzacji. No mówię, no patrzcie, piękny film, nakręciliśmy, no tutaj już Oscary, prawda, za krótkometrażowe się szykują. Jedzenie tego, a tutaj jeszcze bułek nie mieliśmy, więc pojechaliśmy po kajzerki do Lidla, tam, więc mam nadzieję, że tam nie zwracać na to uwagi aż tak bardzo, ale okej, tutaj lecimy z awokado, chyba nie mamy żadnego burgera, ale stwierdziliśmy, że będziemy mieli kiedyś, nie? Filmik skręcony, dobra, jedziemy z tematem, przyjeżdżamy do tej, prawda, do tego urzędu estetyzacji. Gość mówi jakby, no fajny, fajny, fajny filmik, ale jest zakaz handlu obwoźnego, więc możecie sobie pomarzyć, że staniecie na jakimśkolwiek terytorium Gdańska. Okej, filmik nakręcony, mamy lekką depresję, przechodzę już dalej. A nie, no cofnę, to się pośpieszyłem. Mamy lekką depresję. Co teraz zrobić? Jakby, no stwierdziliśmy, że stajemy i mój kolega mówi, słuchaj, wiesz co, nie masz tak gdzie stanąć, już ten foodtruck jest gotowy. Może tutaj mam kwiaciarnię na Morenę, pożyczę ci prąd, to chociaż na tym nie masz agregatu jeszcze, bo cię nie stać, więc no może jakby tutaj babcie, co pójdą <laughs> tego kupować kwiatki i tam jakieś inne fiołki, to jakiegoś burgera kupią, nie? Więc wrzuciliśmy filmik, ten, który wam pokazałem, niech jeszcze raz leci i przez to jakby nagle społeczność facebookowa się uwydatniła, zaczęła, prawda, tutaj udostępniać, gdzie stajecie, gdzie stajecie, gdzie stajecie. Tak więc w końcu stanęliśmy, na tym miejscu przyszło tego dnia 110 czy 120 osób, co byliśmy w ogóle w szoku, my nie mieliśmy żadnego systemu sprzedażowego, ja w życiu w gastronomii nie pracowałem, nie wiedziałem, jak tutaj w ogóle o co w tym chodzi. Nie, no tam kiedyś w barze piwo nalewałem, tam no jakby okej, nie? Wspólnik tylko też tam lubił sobie dobrze zjeść, tam 120 kilo miał i więc to było nasze doświadczenie w gastronomii. No i jakby udało się nam, no przyszło dużo ludzi, a to jakby na co przyszło, no to rzuciliśmy nowy produkt, prawda, nikt tego nie ma, burger z serem karmelowym. Do tej pory jak słyszę pytanie, słuchaj, a co ten, jest to słodkie, czy jakie to jest i tak dalej, tych pytań już miałem miliard, tak więc to jest ser, który sprowadzamy z Norwegii, ser kozi, jest to posmak trochę słony, trochę słodki, idealnie z wołowiną. Norwedzy w ogóle go używali do gofrów, nie było to w ogóle z wołowiną próbowane, więc nawet jak goście, którzy przylecieli z Norwegii do nas, I Norwedzy weszli, zobaczyli, że my z ich serem robimy burgery, to byli tak w ciężkim szoku, że jeszcze do nas pisali, że telewizja norweska ma przyjechać i że jakiś psychopaci z Gdańska <laughs> wymyślili sobie, że z ich serem do gofrów będą robili burgery, tak? No de facto no jest to taki produkt, przez który jesteśmy rozpoznawalni, bo nie ma go żadna restauracja w Polsce, tylko my to mamy. Dostaliśmy za to nagrodę od Street Food Polska i tak dalej, więc jak jedziemy do Warszawy, w której tego zupełnie nie ma, to wszyscy jedzą tego karmela, po prostu jest najbardziej sprzedawany i się wyprzedaje. Tak jak czasami tutaj zabraknie, to przez Warszawę, bo jakby nas przerosła, prawda, znowu ta sprzedaż tam, nie? Dobrze, jeśli chodzi tak, no bardzo dziękujemy tutaj Gosi Stolińskiej za logo. Logo miało być proste, biało-czarne, tak, tutaj burger, tu jest górna bułka, tam jest dolna w kształcie deski, fala w środku to jest mięso, tak, tutaj takie szybkie skróty myślowe. Dobrze, więc te logo jakby jest bardzo czytelne, biało-czarne, rzuca się w oczy, więc jakby ze wszystkimi partnerami biznesowymi, z którymi robimy jakieś akcje wspólne, te logo jakby im nie przeszkadza, nie przeszkadza to na scenie, to zresztą później pokażę. Bardzo fajnie się wkleja we wszystko. Tak się <laughs> fajnie wkleja, że mamy naśladowców na przykład w Atakamie, to jest chyba taka jakaś pustynia, czy coś w Chile. Nie wiem, Chilijczycy stwierdzili, że otworzą też swoją burgerownię i ściągnęli od nas logo, bo im się bardzo spodobało. Więc no stwierdziliśmy, że to jakby obracamy w żart i jakbyśmy, ja pisałem do nich tam po hiszpańsku, czy tam po angielsku napisałem, bo nie umiem hiszpańskiego, kolega po hiszpańsku pisał, bo oni angielskiego chyba nie umieli, nie mogliśmy się dogadać. Mój prawnik w końcu powiedział, dobra, jakby zlej to, póki nie są wielcy, więc tak jakby okej, niech tam to mają, niech w tej Atakamie sprzedają, fajnie jest. Tu z kolei mój gość od marketingu, Kuba, znalazł, prawda, że w Indonezji też jesteśmy znani. <laughs> Więc te logo no naprawdę jakby chyba się podoba ludziom, bo tutaj nie wiem, co oni jakieś ciuchy sprzedają z naszym logiem, albo ciuchy i burgery, nie wiem, abstrakcja. No dobra, na razie jakby za mało tutaj, prawda, Instagramów obserwujących, żebyśmy się dochrzaniali, natomiast także mieliśmy takie sytuacje, no, w których już musieliśmy używać prawników, że na przykład było Surfburger, ktoś sobie na półwyspie bar otworzył i nazwał go Surfburger. No to już następnego dnia już się nie nazywał Surfburger, więc no, reakcja była dosyć szybka. Natomiast no, dłuższe perypetie miałem z restauracją z Wrocławia, która się stwierdziła, że się będzie nazywać Surfer Burger. No i to trochę mnie kosztowało nerwów i ich też, ale teraz się nazywają Surfer, więc no też jesteśmy zabezpieczeni prawnie, dbamy o to, no bo jednak nie po to wydajemy bardzo dużo pieniędzy w marketing, w brand, w rozpoznawalność marki, żeby ktoś tam sobie pewnego dnia się obudził i stwierdził, że będzie sobie Surfburgerem, tak? Kontrowersja jako forma <laughs> reklamy. Tak sobie siedzieliśmy pewnego wieczora i stwierdziliśmy, no musimy jakieś tam hasło mieć. Nike ma Just Do It, to my będziemy mieli jem tylko surfa i nie tyję, tak?
Stwierdziliśmy, że jest to tak abstrakcyjne, że na pewno <laughs> każdy na to zwróci uwagę. Oczywiście chyba jest taki twór jak Rada Etyki Reklamy czy Komisji, nie wiem, zapachniało mi to jakąś ZSRR-em jakimś, nie wiem. No i oni tutaj przesłali nam pisma, w których wyrazili swoje oburzenie, że to jest promowanie monodiety. Słuchajcie, będziecie jedli surfburgera, to jest po prostu jakby, no możecie ewentualnie utyć i ja wprowadzam w błąd. No tak więc no, zapytany w Radiu Gdańsk, czy jakby co się na ten temat wypowiem, no to stwierdziłem, że uważam moich klientów za ludzi inteligentnych i może im się to zdarzyć, że utyją, prawda, no. Natomiast Rada Polityki, nie wiem, Etyki, Reklamy pozostawała nieugięta. Zrobili mi wspaniałą reklamę w Radiu Gdańsk, tak, zrobili mi wspaniałą reklamę, w Fakcie byłem, słuchajcie, byłem w Fakcie, burgerownia, tajemnicza burgerownia z Gdańska, promuje monodietę, wprowadza ludzi w błąd. No nie wiem, zrobimy takie, no po prostu jakby koledzy mi przesyłali mi memy, że perfumy, po których raz się psikniesz i do końca życia, nie, i tak dalej, nie, musisz to łyknąć, <laughs> no po prostu jakby, no żart, nie, żart, ale hasło się przyjęło. Tutaj właśnie burgerownia z Gdańska ma problem, bo mówili, że od nich się nie tyje. Do tej pory mnie to śmieszy, powiem wam, że jak mam gorszy humor, to sobie odpalę i od razu jest lepiej, nie? No ale tutaj jak hasło zostanie, słuchajcie, nie poddajemy się jakby... Efekt niezrozumienia żartobliwego hasła, jakby no mówię, inteligentne, mam nadzieję, że mam inteligentnych klientów. Co było dalej? A, no ostry tutaj właśnie nawet, tak jak mówię, te hasło się tak przyjęło, tak już było głośne, że prawda, no mamy nawet tutaj na koncertach, na naszych urodzinach tutaj ostre, no tutaj jest prawda nasze logo, no i mamy hasło tutaj HM przy jem tylko surfa i nie tyje sobie gra, ostry co prawda przytył ostatnio, pewnie nie je moich burgerów. <laughs> No, dobrze, no to tak tutaj, jeśli chodzi, widzicie, o te hasło, no to nie wiem, tutaj przy Instagramie, przy oznaczeniach, no jest już często występuje jem tylko surfa i nie tyje, już jest takim hashtagiem, który wprowadziliśmy jakby pod naszym brandem. Co tutaj dalej? A, no tak, a propos tych kontrowersji, już była jedna, druga, no tak stwierdzamy czasami, że spotykają nas jakieś czasami tragedie, ale nie należy nad nimi jakoś strasznie płakać. Mieliśmy lokal zamknięty przez 1,5 miesiąca, ponieważ jakieś żule na klatce schodowej paliły papierosy i stwierdzili, że podpalał wózek i od tego się zajęła klatka i przez to prawie spłonął nasz lokal na Garncarskiej, czyli taki jeden z najsławniejszych, robiących najbardziej dla turystów i tak dalej w centrum miasta. No była to dosyć ciężka sytuacja. Jest tutaj na tej sali Bartek, który zachował przytomną głowę, jeden z moich menadżerów, któremu dzięki za tamten wtedy czas. Natomiast no stwierdziliśmy sobie, dobra, no kurde, tutaj musimy tych ludzi powiadomić, oni nie są jakoś przyzwyczajeni do tego, że już się przyzwyczaili, że lokal jest zamknięty, bo już się prawie spalił. Tak więc, no, jakie jeszcze mamy hasło? Odpalamy Garncarską.
No co, no już jest po remoncie, trudno, straciłem dużo pieniędzy, ale co tam będę płakał. Wiesz, odrobimy, tak? Jak to w sztosie mówili, odrobimy, to odpalamy garncarską. No i tutaj to już jest grafika zmieniona, bo na górze okna płonęły. Na górze okna płonęły i tam ludzie, cholera, tutaj jakby śmiejecie się z czyjegoś nieszczęścia, ktoś tam na górze miał też ogień szedł. Ja mówię, no tak, ode mnie też szedł, no nie wiem, no. Jakby też jestem tutaj poszkodowany, no nie wiem, nie leżę, nie płaczę, nie chodzę po socjal teraz, tylko wziąłem się do roboty, zremontowałem lokal przez 1,5 miesiąca, zapłaciłem gościom podwójną stawkę, żeby zapierdzielali, żeby szybciej otworzyć, no więc odpalam garncarską. No ale okej, smutne buźki, wredne buźki, inne buźki, no więc tutaj już jest trochę, musieliśmy zmienić tą grafikę. A natomiast ludzie gadali, a jak gadają, to tak samo jak o tym, że się tyje bądź nie tyje, więc akurat tutaj taka kontrowersyjna forma reklamy była spoko. Jeśli chodzi o język, który kierujemy do klienta, jest to język taki bardziej właśnie luźny, z poczuciem humoru, z dystansem, zabawa formą treści. Staramy się jakby mówić, prawda, takim młodzieżowym slangiem, za który jest odpowiedzialny tam Kubuś, tam sobie tam dalej troszkę siedzi. Kubuś, pomachaj. Siemanko, Kubuś. Tak, Kubuś co tutaj, prawda, jest bardzo pięknym poetą stylu i jakby często jakby nawet w komentarzach pisze, kto tak ładnie napisał, to właśnie tutaj Kubuś jest, tak? Dobrze. Jeśli chodzi tutaj marsz pod prąd, czyli mieliśmy tutaj różnego rodzaju te przeboje, czy możemy stanąć, czy nie możemy stanąć. Jakby nie mogliśmy się dostać na open air, bo już było za późno, więc dogadaliśmy się z dworcem PKP w Gdyni, gdzie stanęliśmy, gdzie ludzie chodzili w drodze do Openera, zrobiliśmy tam imprezę, powystawialiśmy głośniki, tańce do rana, no i tutaj nawet mamy Rihanna versus Surfburger 01, prowadzimy, w pewnym momencie ludzie mieli dosyć i przychodzili do nas, się tańczyli, więc taki real-time marketing poszedł, było bardzo śmiesznie i fajnie. Jeśli chodzi o kolabo, no już jakby jest bardzo tutaj mała liczba odbiorców, widzicie, 637 tysięcy. Jakby robimy wspólnie jakieś akcje promocyjne, konkursy. Tutaj akurat mamy wspólnie z moimi przyjaciółmi z Mandu, którzy zaczynali podobnie w tym samym czasie jak ja. I tutaj akurat jest trochę ucięta ta krowa, to jest krowa jedząca pierogi. Mam nadzieję, że nie z wołowiną, bo to kanibalizm by był trochę. Natomiast jakby no, robimy tą krowę, ją przebieramy w różne prawda, akcje, atrakcje, z którymi jesteśmy jakby kojarzeni i kolabo, z którymi robimy, staramy się jakoś personifikować, żeby wchodziła w rolę. Tutaj na przykład jest współpraca, idzie teraz sezon, tak, więc stwierdziliśmy, że wydziarany surfer krowa tutaj na desce w sezonie będzie ok. Robimy akcję wspólnie z moimi kolegami z Zajawy Tatu, tak, że tutaj za jakieś tam polubienia, udostępnienia, wiem, że tego nie można robić, ale czasami tam tak robimy.
Czasami tak się zdarzy. No to są jakby posty, które ten konkurs jeszcze trwa, więc możecie polajkować i tam sobie może wygracie i tak dalej, bo on jest z poniedziałku. No ale mówię, no tą krowę tutaj wydzieraną wrzucamy na wodę z deską, ona płynie, jest super, tak? Wrośnięcie w miasto. No jesteśmy, to jest w ogóle zdjęcie z urodzin Surfburgera, chyba czwartych. Było na nich, nie wiem, z 4000 ludzi, ostatnio było 6000 na piątych, więc robimy bardzo dużą imprezę na ulicy Elektryków, na którą mocno pracuję, rozmawiam z artystami. Jest to mega wycieńczające, ponieważ artyści są mega specyficzni i jakby jeden pozwoli, żeby było LED wisiał na scenie, drugiego mu trzeba zgasić. Prawo, jak jest? Cześć kolego ze Sfinksa. <laughs> Mieliśmy tak z high kontrastem, nie? <laughs> No. Tak więc, no jakby, no jest to ciężka branża i czasami ciężko jest się dogadać. A propos tego, że wrastamy w miasto, tak? Surfburger był sponsorem 5 dyscyplin sportu, tak? Tutaj mieliśmy kolabo, znaczy kolabo, no byliśmy sponsorem, jakie kolabo, z Wybrzeża, później Trefla Sopot, w koszu Trefla Gdańsk w siatkę, Stoczniowca w hokej, jeszcze byliśmy sponsorem Lechii, ale gdzieś tutaj tego nie wrzuciliśmy. Ogólnie jeśli chodzi o social media, jest pewnego rodzaju taki kłopot, jeśli chodzi o promocję piłki nożnej. Jak wiecie, jest Trójmiasto, jest Gdynia, Sopot, Gdańsk. Krowa w barwach gdańskiej Lechii może spowodować nagłe podpalenie <laughs> mojego lokalu w Gdyni, więc wolę tego nie ryzykować, więc stwierdziliśmy, że reklama poprzez piłkę nożną trochę ją porzucamy ze względu na gorące głowy kibiców, co jakby, prawda, czasami może skutkować nieprzyjemnymi zajściami w jednym z lokali. Tak, no i tutaj jak robiliśmy tydzień siatkarski, czy hokejowy, czy koszykarski, promowaliśmy dany produkt, który w tym tygodniu, żeby, bo często jest tak, że ludzie przychodzą tak i się pytam, no jakiego burgera lubisz? No tam jadłem specjala i Double Trouble. A ja mówię, a próbowałeś tego, próbowałeś tego? Nie, nie próbowałem. No bo już jestem konserwatystą, się przyzwyczaiłem, prawda, chodzę do jednej piekarni, jem jednego burgera, prawda. Tak, no to już spokojnie, już lecę z tematem, szybko tak gadam, że już sam nie nadążam, niedługo będą. I ten. <laughs> Dobra, to przełączam już to. <laughs> Dawaj, zmieniaj. Dobra, jeśli chodzi o wyjście z social mediów, tutaj mieliśmy akurat imprezę wspólnie z Katarzyną Langę, mistrzynią Polski w kitesurfingu, więc widzicie, krowa teraz lata na kajcie. Wychodziliśmy do trójmiejskich klubów, do Mewy Towarzyskiej, Ego, parlamentów, itp., itd. z takimi hasłami fala taste'u i jak się otagowywałeś hashtagami tam na Instagramie, to mogłeś wygrać kurs kajta razem z Kasią, tak? No to więc jakby były spoko opcje i przez to dużo ludzi zrobiło te zdjęcia i wrzucało na Insta i pozyskiwaliśmy także nowych potencjalnych followersów, klientów.
Jeśli chodzi o kolejne sponsoringi, to tutaj mieliśmy Gdańsk Tattoo Convent. Jeśli chodzi o tatuaże, to po prostu te akcje idą najlepiej, bo nie wiem, wszyscy chcą się teraz tatuować, więc jakby udostępnienia, jakby widoczność tego jest bardzo duża. Także byliśmy sponsorem Baltic Games teraz, Tattoo Convent, więc tego jakby jest sporo. Angażowanie klienta na miejscu. Jak wiecie, klienci są tacy, jeśli chodzi o recenzję, to jest po prostu najgorszy koszmar gastronomów, ze względu na to, że ludzie potrafią przez 5 czy 5 lat u mnie jeść, nie zostawić dobrej oceny, ale raz nie dostali cebuli, nie? Albo dostali i już dostaje, prawda, jedynkę. O, kiedyś to było lepiej, tutaj bułka taka była, prawda, jadłem już 60 burgerów u ciebie, ale oceniam cię na 1, bo raz nie dałeś cebuli. No jakby no, podchodzę do tego z seansem, kiedyś się denerwowałem, tyrałem ludzi, dzwoniłem po lokalach, mówiłem, jak to nie daliście tej cebuli, ale no po prostu wychodzi też z ludzi ta cebula, jak opowiadałem ten przykład. Tak więc no, oczywiście przejmujemy się tym, bierzemy poważne uwagi do serca, ale jak ktoś jedzie za bardzo z takim no, tematem, no mówię, najbardziej nie znoszę, jak ktoś do mnie 5 lat chodzi, ale dopiero się uaktywni, jak dostał letniego burgera. Tak więc tutaj wychodząc naprzeciw tym ludziom, którzy wystawiają nam jedynki, ponieważ są raz niepocieszeni w życiu, stwierdziliśmy, że robimy akcję, że urodziny Surfburgera były tylko na specjalne zaproszenia, że trzeba było nas przyjść, zjeść, ewentualnie wystawić ocenę, bądź się zaczekować, że jesteś na miejscu, tak? Więc tych liberałów, którym się też do urn nie chce chodzić, prawda, też zmobilizowaliśmy do tego, żeby mogli wejść na imprezę, <laughs> żeby mogli wejść na imprezę do nas, tak? Musieli pójść, zostawić albo recenzję, albo się zaczekować, że byli u nas i wtedy mogli wejść na urodziny surfa i tym jakby także zmobilizowaliśmy ich do pozytywnych opinii naszych, żeby przykryć tych właśnie cebularzy. Jeśli chodzi o logo, to także staramy się, żeby było widoczne, to jest główny punkt negocjacji zawsze z artystami. Tak więc tutaj koncert akurat z poprzedniej urodziny z O co chodzi, gość teraz jakby bardzo ma duże zasięgi, tak, po współpracy z Taco. Taco też byliśmy sponsorem, więc jesteśmy marką kojarzoną, prawda, z rapem, z muzyką elektroniczną, z rzeczami, którymi ja słucham i z którymi ja się identyfikuję, więc to jest jakby spójne także dla mnie, tak, i się dobrze z tym czuję. Lecimy dalej. Tak, tutaj na przykład jak widzicie jest trochę mniejsze zdjęcie, bo tak dzisiaj je wrzuciłem. Tutaj Stispo razem z Oskarem Problem dostał teraz Fryderyka za mixtape, tak, i tutaj też jest zdjęcie z koncertu w Sfinie, w którym także nasza logówka jest wrzucona, więc bardzo miło, 7000 tam lajków pod tym u Stiza na profilu. Tak, ostatnią rzecz, o której chcę powiedzieć, to także Social media dały nam możliwość także pomagania, gdyż wyszedłem, że dosyć dużo szczęścia mam w życiu, bo jak za 15 tysięcy zrobiłem burgera, później za kolejne 15 i rozwinąłem tak markę, to także może wspólnie podziałamy ku temu, żeby zintegrować ludzi, którzy już mamy tych 60 tysięcy followersów do pomocy. Więc czasami robimy takie akcje, że przekazujemy cały dzień zysków na schroniska, bądź chore dzieci, bądź jakieś hospicja. I w tym momencie, że te social media nie tylko jakby, prawda, reklamowo na mnie działają, ale także pozwalają ludziom jakby zauważyć potrzebę, problem i jakby nagłośnić sprawę i często już nie tylko, że ludzie do mnie przychodzą i wtedy jedzą tego dnia, ale także pomagają czy SMS-ami, czy prawda, jakby datkami już prywatnie tym osobom, które tego potrzebują i jakby ta sprawa jest nagłośniona. Kończąc tutaj, bardzo szybko gadałem, ledwie żyję, muszę się napić wody. Jest tam taka góra burgerów, więc wszystkich zapraszam do jedzenia i częstujcie się. Dziękuję bardzo.